Witam Państwa ponownie z Brukseli. Tam coś nagrywa telewizja francuska. Za moimi plecami, za moimi plecami chodzą sobie europosłowie i inni tacy. Natomiast ja chciałem pomówić o czymś innym, mianowicie o szachistach, konkretnie o rosyjskich szachistach. Jak słusznie mówi najlepszy polski felietonista, kolega Stanisław Michalkiewicz, rosyjscy szachiści są dobrzy szachiści i przewidują na długie lata naprzód. Otóż ja się Rosjan nie boję, ja Rosjan lubię, ale to nie powód, żebyśmy nie mieli pomówić o rosyjskich agentach. Bo co innego jest lubić, a co innego jest, yy, prawda, pozwalać yy, robić, co się chce, bo jednak Rosjanie to jest inne państwo i ma inne niekiedy interesy niż Polska. Otóż, yy, proszę Państwa, yy, ci rosyjscy agenci są też i w Polsce, i w Unii Europejskiej. Przypominam, że w Białym Domu za rządów prezydenta Trumana świętej pamięci było coś jedenastu agentów sowieckich wtedy w otoczeniu prezydenta Trumana. Więc na pewno <clears throat> i tutaj w Unii Europejskiej, i w Polsce mamy ich sporo. I teraz popatrzmy, co się stało na Ukrainie. Na Ukrainie było sobie państwo nie najsilniejsze, słabe, zdemoralizowane, składające się, podzielone na, na, na mafię poszczególnych oligarchów, którzy w tej chwili walczą ze sobą, nawiasem mówiąc. <clears throat> Rządził nim ostatnio jego ekscelencja Włodzimierz, Wiktor Janukowycz. No i oto tutaj Unia postanowiła to państwo zdestabilizować, bo ona było neutralne, siedziało sobie między Unią i Rosją i czerpało korzyści z jednych i z drugich, tak jak to robi zresztą jego ekscelencja Aleksander Łukaszenka. No i yy, tak się działało, aż przyszła Unia i zdestabilizowała to. Polacy pomogli, jak wiadomo, na Majdanie żeśmy ludziom kazali strzelać, yy, były, były trupy, no w końcu obalono, właśnie uciekł jego ekscelencja Wiktor Janukowycz. Zresztą nazywanie go jego ekscelencją, szczerze mówiąc, przechodzi mi z trudem przez gardło, bo to tchórz. No i powstała, powstała nowa, nowa Ukraina. Jaki był tego efekt? Przy rozpadzie Ukrainy Krym wrócił do Rosji, co było normalne, ale to nie tylko to. Ta nowa Ukraina, silna poparciem, bo Unia Europejska i Polska obiecywała poparcie, prawda? No, postanowiła zakazać używania języka rosyjskiego, co wzbudziło oburzenie w rosyjskojęzycznych regionach Ukrainy. No i zaczął się odrywać kilka prowincji, nawet Charków próbował, potem Donieck, Łuhańsk, prawda, Odessa, nie wiadomo, co tam się dalej stanie, prawda? I teraz ci ludzie zaczęli, zaczęli się odrywać i w tym momencie, i w tym momencie yy, Polska i Unia Europejska odmówiły sprzedaży broni Ukrainie.
Otóż popatrzmy teraz zimno, kto na tym skorzystał. Rosja. Rosja wzięła Krym, teraz pewno przyłączy te dwie republiki, tam Doniecką i Łuhańską. Być może w jej ślady pójdą następne republiki. Czyli jeżeli działała Unia Europejska i w wyniku tego Rosja zyskała, dostała korzyści, to proszę Państwa, powstaje pytanie, czy ci, którzy rządzą Unią Europejską i Polską, to są idioci, którzy się nie znają na polityce, czy są to po prostu rosyjscy agenci? Ja byłem na sali Komisji Spraw Zagranicznych Unii Europejskiej, no to tłumy baranów głosowały za układem stowarzyszeniowym z Ukrainą. Tak samo jak tłumy pełnej dobrej woli baranów głosowały w Izbie Gmin za udzieleniem gwarancji Polsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, co spowodowało przecież atak Hitlera na Polskę. Wszyscy o tym mówią. Oni byli pełni dobrej woli. I tam w Polsce, tam w, na, na tej sali było kilku agentów rosyjskich. Kilku agentów rosyjskich. Ale oni spowodowali takie właśnie głosowanie. Na tej sali ludzie krzyczą na prezydenta Putina. Wiecie Państwo, po czym poznać agenta Ros- Rosji? Po tym, że ostro atakuje Rosję. I wtedy on ma alibi i już może po cichutku działać na rzecz Rosji. Ja, proszę Państwa, Rosji nie atakuję. Nie atakuję jego ekscelencji Włodzimierza Putina. Natomiast chciałbym, żeby Państwo zdali sobie sprawę. Są między nami agenci, agenci rosyjscy. Poznaje się ich po tym, że nigdy ich nie ma w ambasadzie rosyjskiej, że oni najgłośniej krzyczą przeciwko Rosji. Pamiętajcie Państwo, po tym najlepiej takiego agenta poznać. To tyle z Brukseli. Dziękuję Państwu za uwagę.